Pamiętam, jak byłem w swoim dołku. Dołek? Co mam przez to na myśli? Mam na myśli tutaj myśli samobójcze, depresję oraz lęk, kompletnie zniszczone zdrowie psychiczne i niezbyt zbudowane życie. Ponieważ w okresie, o którym tutaj mówię, byłem bardzo samotny i w sumie nie miałem życia tam, gdzie mieszkałem, a mieszkałem w innym kraju. Z Polski przeprowadziliśmy się na Maltę i spędziłem tam rok. I w trakcie tego roku nie miałem fizycznego przyjaciela, nie wychodziłem w sumie w ogóle z pokoju, zajadałem się, grałem w gry, uzależniałem jeszcze bardziej od pornografii, od TikToków. Siedziałem tam i niszczyłem sobie psychę. Po prostu. To była moja robota 24 godziny na dobę i szczerze bardzo tego żałuję. Szkoda, że tak spędziłem tamten rok. Choć i tak bardzo dużo mnie nauczył, więc w sumie gdyby nie to, nie byłbym tutaj, więc widzisz, już jednak tego nie żałuję. Ale dobra, dzisiaj rozumiem, że wtedy mi czegoś naprawdę brakowało. I nie mówię tutaj o klepce, tylko o czymś dla mojego zdrowia psychicznego. I mowa tutaj o słuchaczu, ale zaraz o tym więcej. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym. Zachęcam Cię do tego, żebyś teraz zjechał do opisu, kliknął pierwszy link i zostawił mi followka na Instagramie. Wstawiam tam codziennie krótkie filmiki i myślę, że mogą Ci się spodobać. Potrzebowałem słuchacza, który będzie po prostu słuchać tego, co się u mnie dzieje. Chciałem mu powiedzieć więcej niż, że czuję się jak gówno, tylko bardziej zanalizować to, co się u mnie dzieje. No i oczywiście chciałem, żeby ten słuchacz rzeczywiście mnie słuchał. Chciałem zostać po prostu wysłuchany. Nawet nie potrzebowałem rady czy rozwiązania. Po prostu potrzebowałem słuchacza. Dosłownie, bo bardzo często jest tak, że ludzie mówią o swoich problemach i w odpowiedzi od razu ktoś chce dać radę, rozwiązanie, rób to, rób to, rób tamto, tamto, nie? Wiesz co, rzeczywiście też coś takiego miałem, nie? Miałem z tym ogromny problem, żeby powstrzymać się przed dawaniem rady i rzeczywiście zauważyłem, że ta rada nie zawsze jest po prostu potrzebna. Dosłownie, wystarczy, że wysłuchasz po prostu tą osobę. Współczuj jej. Poczujcie razem tą emocję, którą właśnie wylała z siebie ta osoba. Bądź przy niej, okaż jej wsparcie, ale nie mów jej medytuj, medytuj, kurwa, zobaczysz, będzie dobrze. Wstrzymaj się jeszcze, bo para uszu, która słucha, może bardziej rozwiązać problem niż rada, bo ta osoba, która mówi, może wyciągnąć wiele wniosków z tej rozmowy. Wiesz co? I każdy z nas ma tę możliwość, możliwość słuchania. Dlatego całym celem tego filmiku jest to, żeby zachęcić Cię, żebyś wysłuchał bliską Ci osobę. Nie wiemy, czy na pewno wszystko jest u niej ok. Wiesz co, wiele osób mówi, że wszystko jest ok, ale okazuje się, że w bani dzieją się naprawdę straszne rzeczy. Dlatego wysłuchuj, słuchaj tych ludzi, proszę Cię. I to jest wyzwanie dla Ciebie, jak i dla mnie, żeby wysłuchać kogoś bliskiego, jak on się czuje, co u niego. Nie wpierdalać się w to, co mówi, tylko dać mu mówić. To będzie wspaniały uczynek, jaki zrobisz dla tej osoby. Naprawdę. Dlatego proszę, wysłuchaj bliską Ci osobę. Dziękuję Ci za oglądanie i jeszcze raz pamiętaj o tym, żeby dać mi followka na Instagramie. Dziękuję.